Witam Was z tej strony Hultaj i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować modyfikację o nazwie Treecapitator. No, pokażę, na czym ona polega i powiem Wam, jak zainstalować ją najłatwiej. Jak zauważyliście, zmieniłem znowu skina, ponieważ chciałem zmienić skina na jakiegoś realistycznego, a nie na tamtego w stylu Ghost Ridera. No to teraz Wam pokażę, o co chodzi z tą modyfikacją i powiem, jak zainstalować. To jest modyfikacja, w której trochę bardziej realistyczna, gdyż jak rozwalimy na samym dole klocek drewna, to spadnie całe drewno wraz z liściami. To może pokażę Wam. Rozwalimy tak i spada nam wszystko. To nam pomaga po prostu w szybszym zbieraniu drewna, no i fajna jest ta modyfikacja, po prostu jest taka realistyczna. Nawet jeśli mamy takie, jak tu widzicie, dżunglowe drzewo, rozwalimy jeden klocek i wszystko nam spada. O, tam jakiś buk, czy nie wiem, coś. Ale tak do nam wszystko spada i bardzo łatwo możemy zdobądź, uzbierać drewno. Nie musimy, nie wiem, 15 minut rozwalać te drzewo, tylko już raz rozwalimy i mamy, jak widzicie, dużo tego drewna. A instalacja jest bardzo prosta. Ściągamy link, który podam wam w opisie. Odpalamy Minecraft, nie, wpisujemy w uruchom procent app data procent. Wchodzimy w kropka Minecraft, o, jak widzicie, już to odpada. Wchodzimy w kropka Minecraft, w bin, otwieramy Minecraft jar za pomocą archiwizera WinRAR. I jeśli mamy tam folder metainf, no to go usuwamy. Jeśli go nie mamy, to otwieramy folder, otwieramy tego moda, którego ściągniecie z linku, z opisu. Otwieracie go, kopiujecie całą zawartość tego moda i wklejacie do Minecraft Jar. I to tyle, zamykacie, otwieracie i cieszycie się bardzo fajną modyfikacją. To dziękuję za obejrzenie i możecie się spodziewać więcej modów na moim kanale. Do usłyszenia, cześć!